To jeśli mogę szybciutko podsumować, bo mi się wydaje, że z, że z tego, co, o czym Agata opowiada, jest kilka bardzo ważnych rzeczy wynika. Pierwszy to jest ten splot kapitału, kapitału, y, wymiany treści i życia społecznego. To, to wydaje mi się istotne, to można ujmować jako jakiś związek kapitału społecznego z wymianą treści. Z tego płynie też praktyczna prawdopodobnie dla Państwa nauka. Jeśli chcą Państwo adresować ten, te nowe pokolenia, to trzeba równie intensywnie te treści wymieniać dynamicznie. Może produkować własne, może przetwarzać inne, wydaje to się nie do uniknięcia. Drugie to jest takie, że to jest moim zdaniem ilustracja tej, tej rodzącej się jakiejś przepaści pokoleniowej czy konfliktu pokoleniowego. On jest tymczasowy, on będzie trwał tak długo, aż nie, nie wymrze moje pokolenie i starsze pokolenia. Ale, ale póki on istnieje, to wydaje mi się, że to jest naprawdę przepaść, bo to nie chodzi o to, że nie wiem, słuchamy innej muzyki, albo jedni chodzą do klubów, gdzie się pije kawę, a w innych, nie wiem, piwo i wódkę, tylko to chodzi o to, że się po prostu zupełnie inaczej funkcjonuje ze znajomymi, jest, jest inny styl życia, styl komunikacji, to mi się wydaje ważne. A trzecia rzecz, która jest ważna, to ta deinstytucjonalizacja, o której mówiłaś. Jest taki tekst Janka Sowy, który się nazywa, nie pamiętam, on, on tworzy taką teorię sektora Pi, sektora tam trochę bardziej zinstytucjonalizowanego niż trzeci sektor. To się ukazało w takim zbiorze wydanym w ramach Wolnego Uniwersytetu Warszawskiego. Może nawet jest w sieci, chyba Pozdrowienia z Pi sektora. I on opisuje działanie takiego klubu w Krakowie Goldex Poldex, który jest bardzo taki oddolny i demokratyczny i, i wszystko robią w takich właśnie takich różnych nowych modelach i on to pokazuje, że to jest coś bardzo nowatorskiego, co należy wspierać, tylko nie odnotowuje faktu, że to już się dzieje w sieci, tak? Że, że jak nie potrzeba mieć, tam zaleta jest taka, że mają miejsce, ale że w sieci to nie trzeba być yy, tak jak to środowisko Goldex Poldex takimi bardzo znającymi teorię, nie wiem, powiedzmy anarchistami, czy gdzieś w tych okolicach, tylko można być właśnie nastolatkami, którzy doszli do tych samych wniosków, że można się usieciowić i w pewnym sensie zinstytucjonalizować. I tu pojawia się pytanie związane z tym, co wcześniej mówiłem o ruchach społecznych. No, wydaje się, że bardzo dużo dziś aktywności obywatelskiej właśnie się dzieje kompletnie oddolnie. Ludzie się y, jakoś mobilizują w takich najróżniejszych, mniej lub bardziej spójnych sieciowych strukturach i organizują sobie działania. Pytanie jest takie, czy, czy to rzeczywiście powinno pójść w tym kierunku, yy, czy, czy też mają jeszcze jednak do odegrania rolę instytucje, które mówiłaś, że w życiu na przykład tej młodzieży nie funkcjonują, a jeśli tak, to jaka to rola ma być i czy ona musi się zmienić?
Mhm. Mogę powiedzieć jeszcze, jeszcze jedną rzecz, nie zdążyłam o tej szkole powiedzieć, a, ale razem z tym zdjęciem, które można, zestaw zdjęć, który można jakoś symbolicznie odczytać.
Hmm.
I jedna ważna rzecz, która mi się wydaje może też jakoś otwierać dyskusję i też koresponduje z tym, co przed chwilą powiedziałeś, że myśmy nie odnotowali ani jednego przykładu zadań szkolnych, które nauczyciele by dawali młodzieży, które by opierały się na współpracy, na jakiejś pracy grupowej. To są wszystko, ja już pozostawiam kwestię tego stosunku do Wikipedii, nie Wikipedii, źródeł z internetu i tak dalej nauczycieli, bo one są skomplikowane, zróżnicowane i to jest na osobną dyskusję. Natomiast to, że nawet te takie nowatorskie, nowoczesne, zmediowane, ztechnologizowane szkoły i nauczyciele, że, że w ogóle pra- praca grupowa, tak, to jest coś i współpraca to jest coś, co pozostaje poza, nie wiem, wymaganiami i uczy się raczej, nastawia się e, raczej na taką indywidualną pracę, tak? Uczeń sam ma się wykazać i sam zrobić.
A potem uczniowie idą do domu, zaczynają robić prace domowe i uruchamiają gadu-gadu i Skype'a, tak?
Tak, tak.
I, i sobie sami współpracę organizują.
I, i de facto współpracują razem, bo uczą się, odpytują się z fizyki przez Skype'a, tak, a, a linki do jakiejś tam wiedzy sobie posyłają.